Cześć, nazywam się Adrianna Kwiatkowska i chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, w jaki sposób ja chronię swoją skórę przed e, promieniami słonecznymi. Otóż tak się zdarzyło mm, parę ładnych lat temu, kiedy podróżowałam bardzo dużo e, samochodem takim, na jakim nie było stać, e, czyli bez klimatyzacji, e, osobówką, e, zazwyczaj na miejscu pasażera, czasem zdarzało mi się być kierowcą. Przemieszczałam e, Polskę wzdłuż i wszerz, bo taką miałam pracę. No, przy pięknej słonecznej pogodzie, wiadomo, bluzki kobiet mają dekolty, my je zresztą bardzo lubimy, ale nasze ciało niekoniecznie lubi promienie słoneczne, które atakują naszą skórę w tych okolicach właśnie przez szybę samochodu. Przydarzyło mi się w związku z moją pracą i, i, i z warunkami, w jakich musiałam pracować, to, że poparzyłam sobie skórę tu w tym miejscu. Ona tutaj jest bardziej wrażliwa, bardziej delikatna i mniej odporna na promienie słoneczne, bo rzadko kiedy jest no, wystawiana na to słońce w takim naszym codziennym życiu. Najczęściej opalam ją się nam naturalnie ręce, nogi, tu jakoś słońce dociera rzadziej. Słuchajcie, przez to, że padało ono przez szybę, szyba wiadomo działa jak soczewka, czyli tak jakby jeżeli na dworze jest trzydzieści, tak, to w samochodzie jest dużo wyższa temperatura. Otwarte okna oczywiście chłodzą nam w środku, ale nasza skóra jest tu strasznie nagrzewana. No i od tego poparzenia słonecznego dostałam takich brzydkich, czerwonych plam, które przypominały takie jakby narośle, skó-, na skó-, strupki bardziej. Nie było to fajne. Z tym mogłabym jakoś żyć, ale pojawił się problem wychodzenia na słońce. Nie mówię już o opalaniu się. Smarowałam się wszelkiego rodzaju kremami z filtrem. Nie będę wymieniać ich nazw, bo nie mogę. I miałam takie wrażenie, że one powinny mi pomóc. Nakładałam je sobie przed wyjściem z domu. No, efekt był taki, że one sprawiały, że tutaj było, wszystko mi się świeciło i to słoneczko od tego tłuszczyku było jeszcze bardziej przyciągane. Nieważne było, jak wysoki był filtr, po prostu skóra mnie swędziała, momentalnie robiła się czerwona i z takimi grudami.
No więc nakładałam tych kremów coraz więcej i coraz więcej, a efekt był odwrotny do zamierzonego. Wpadłam na pomysł, że dobrą ochroną może być apaszka, więc, no bo nie było innego wyjścia, tak? Skóra strasznie swędziała, momentami piekła, no była poparzona. Dostałam uczulenia przy okazji, także nie było to fajne, było to bardzo uciążliwe. No, wyobraźcie sobie trzydzieści pięć stopni w cieniu, środek lata, a ja w apaszce na szyi obwiązana, żeby tutaj żadne promienie słoneczne nie docierały, ponieważ strasznie mnie to miejsce bolało. No i mm, tak sobie pomyślałam, no trudno, cóż, jakoś to przeboleję, a apaszkę zdejmowałam tylko wtedy, kiedy byliśmy nad wodą i chciałam się po prostu wykąpać, popływać sobie. Po czym wycierałam się szybko i znowu obwiązywałam się, no, strój kąpielowy, tak, i apacha na szyi, super widok i super uczucie, bo tutaj, no wiadomo, słońce nie docierało, ale było mi potwornie gorąco. Nie było to fajne. Nie był to fajny sposób. No, mm, musiałam kombinować, co mam zrobić, żeby jakoś tą swoją skórę chronić przed tym słońcem. Maści sterydowe oczywiście nie wchodziły w rachubę. No, nie jestem zwolennikiem sterydów w żadnej postaci, ponieważ uważam, że one nie służą mojemu organizmowi. Jeżeli ktoś jest z nich zadowolony, to może sobie ich używać. Nie mam nic przeciwko temu, natomiast ja z nich staram się nie korzystać. Ale mm, udało mi się trafić na kolagen grafitowy firmy Perfect Col. Słuchajcie, przez przypadek właściwie na jednym ze spotkań z dziewczynami, które e, stosują te kosmetyki, e, które propagują ideę e, kolagenu naturalnego m, produkowanego przez firmę Perfect Col, dowiedziałam się, że e, ten kolagen świetnie zabezpiecza naszą skórę przed promieniowaniem ultrafioletowym, jednocześnie nie wywołując żadnych podrażnień, żadnych skutków ubocznych. Postanowiłam spróbować. No wiecie, na zmary działał świetnie, tak? Na całe ciało balsamy kolagenowe działały świetnie, ale mm, zastanawiałam się, na ile ten kolagen pomoże mi e, właśnie, jeśli chodzi o mm, moje oparzenie. No i postanowiłam spróbować. Słuchajcie, skutek był taki, że właściwie no w tej chwili nie mam z tym problemu żadnego. Nie będę tutaj demonstrować dekoltu, no bo to nie o to chodzi. W każdym razie teraz, jak przychodzi lato, to ja sobie ten kolagen wypsikuję Rozsmarowuję. Hop, tutaj przede wszystkim. O, jest. On się pięknie wchłania, wsiąka sobie momentalnie. Nie ma z tym żadnego problemu. Po czym na ten kolagen nakładam warstwę balsamu Shea Amber, też z firmy Perfect Call. Hopa. O, to już można sobie normalnie wsmarować. Przy okazji skóra się ujędrnia. To się ładnie wchłania i tak jestem zabezpieczona przed tym szkodliwym dla naszej skóry promieniowaniem, ale jednocześnie skóra mi się dzięki temu zregenerowała. Słuchajcie, ja w takie słoneczne dni właśnie w ten sposób zabezpieczam sobie dekolt. Nie mam żadnego problemu. Nie muszę wiązać apachy, nie muszę nosić bluzek tak, mogę nosić bluzki normalne. Nic mnie tu nie piecze, nie swędzi. Mało tego, tym kolagenem zabezpieczam swoje ciało w momencie, kiedy wychodzę na plażę. Znaczy nie przed samym wyjściem, bo to nie ma sensu. Rano. Rano, jak wiem, że tego dnia będę wychodziła na plażę, smaruję sobie całe ciało tym kolagenem, potem balsamem i tak przygotowana mogę śmiało e, korzystać z promieni słonecznych, nie dostaję żadnych podrażnień, żadnych przebarwień na skórze. W ten sam sposób też zabezpieczam swoją córkę. E, mój mąż korzysta z tego sam, nie muszę mu go smarować, ewentualnie w tych miejscach, do których nie sięga. E, moja córka zawsze dostawała e, uczulenia od wszelkiego rodzaju e, preparatów e, powszechnie dostępnych właśnie z tymi filtrami, a kolagen grafitowy doskonale ją zabezpiecza. Także słuchajcie, jeżeli macie jakieś problemy ze skórą, jesteście wrażliwi na promienie słoneczne, chcecie się przed nimi zabezpieczyć, obawiacie się uczulenia, bądź macie już jakieś schorzenia skórne, stosujcie to, zabezpieczajcie się, naprawdę jest to super sprawa.